Siemano widzowie, siemanko, ja Adrian i dzisiaj kolejny dzień ze Stumble Guys. Tak, dzisiaj gramy sobie w Barbie. No, jak widzicie, po prostu tutaj mam o 500, 5004. Ja się będę starał, żeby wykupić to, no, to same po prostu wykupić. Bo ja zapomniałem w ogóle tam nagrać ten filmik, co otwierałem Stumble, wiecie. A tutaj jak otwierałem, ale no po prostu zapomniałem nagrać. No i widzowie, my się będziemy starać o to, o to i o to. Tak, te wszystkie skiny. No to chyba będziemy mieli, nie? Widzowie, postaramy się. Mam 9, ile mam? Mam 5004, a tutaj jest powiedzmy 6000. No to uzbieramy. Jeszcze brakuje 996. Dobra, widzowie, my się widzimy za chwilkę, bo muszę coś zrobić. Już jestem, widzowie. Ja w ogóle zapomniałem wam powiedzieć. Jeśli macie Facebooka, to możecie mój tam ten filmik na YouTubie wysłać. Ja tam po prostu obejrzeć. No, po prostu obejrzeć mój filmik, jeśli będziecie chcieli na Facebooku. Jeśli też oczywiście macie Facebooka. Ja wam tam nie będę zmuszał. Udostępniłem jeden filmik na Facebooku. Jeśli będziecie chcieli, to możecie obejrzeć. Jeśli nie, to nie. Widzowie, dzisiaj ja mam chyba dobrego sela z tym bananem. Bo ten banan tak jakby jest trochę OP, bo ja sobie tutaj tak w wodzie sobie tutaj tak poszłem i tak wrzuciłem banana i no tak tutaj tak stałem i tak gdzieś tutaj stałem i sobie tak wrzuciłem banana, no i kogoś trafiłem. Tak mi się wtedy w wodzie nawalam. Takiego czarnego puma, no i prawie zginął przeze mnie, tak w locie ten zrobił tak jakby prawie salto. No to była akurat piękna akcja. No to ja polecam tych bananów. O. I lecimy tutaj. Widzowie, jeśli umiecie taki jeden trikek, to ja nie wiem. Bo ja trochę umiem tego. O, właśnie tak. Także trochę tutaj tak widzowie, a czy wy w ogóle widzieliście mój kiedyś? Bo ja Po prostu powoli, nie wiem, pomogłem trochę komuś szybko. Już jestem sobie i mamy Holland Rock. Natomiast zawsze to nie wiedziałem, jak to ma się nazywa. Widzowie, jeśli umiecie to to ja nie wiem, a żaden tryb nie wygrałem. Ale no, trudno było z innym gościem się, no nie wiem, że trudno, ale po prostu udało mi się tam z nim wygrać, a ja prawie się nie? To się kończy nasza gierka, nie? Widzowie, tutaj 8 pozostałych. Mi się wydawało, czy ktoś tam miał ręce takie bot. Ostatnio to grałem sobie z moim kolegą, tam z jakiegoś innego kraju, ale powiem ci, że widzowie na jednej mapce udało nam się przetrwać sami, nie wiem jakim cudem, bo tam boty się w ogóle zaklinowały i zaskoczyły się jedna. Aha, no i no właśnie. To jest właśnie widzowie, jeśli będziecie chcieli, to możecie zalajkować mój filmik tutaj. A widzowie, zapomniałem wam pokazać w ogóle. Było takie koło za 125 klejnotów i dropnąłem takiego skina. O, w ogóle mamy jeszcze tego hot doga. Zagramy teraz sobie hot dogi. Musztarda, ketchup tu jest, widzowie, parówka, no i to nie wiem. Nigdy w sumie nie widziałem z rękoma ten i z nogami. Nigdy nie widziałem takiego czegoś. Widzowie, jeśli widzieliście kiedyś coś podejrzanego w Minecrafcie, tam na Robloxie, czy tam tutaj właśnie na Stumble Guys, coś podejrzanego, to możecie mi napisać, bo ja właśnie lubię takie ciekawostki. Raz to moja siostra raz miała taką sytuację, że menadżer wieśniak dał jej po prostu dwa diamenty, albo tam trzy, jeszcze żelazo i tam jest chyba 11 żelaza, albo tam 11 złota. Nie wiem, jak to się w ogóle stało, to było coś podejrzane w ogóle.
A w ogóle widzieliście, widzowie, że tutaj gram z nami? Tutaj też są boty w ogóle. Przytuliłem gościa, on tutaj poszedł. Pomogę ci. Nie pomogłem. No. To było chamskie z jego strony. Pana, bo ja jestem do pana wejść, wiesz, tam. Tryhard to totalny był. Mhm. Piłeczka, piłeczka, dobra. Widzowie, ja wam zaraz pokażę na drugiej rundzie. Najbardziej tutaj przyspiesza, bo to jest. Zginąłem. Tutaj idziemy, żeby nie zginąć. O, tutaj najbardziej pomaga w jakiś tam rundzie. Pokażę wam to tutaj. Rzucacie sobie i prawie drugą osobę sobie robię. To będzie właśnie chciałem iść. A w ogóle, widzowie, dzisiaj na Block Dashu zrobiłem fajnego triczka. No. <clears throat> No i to był bardzo fajny triczek. Jest, sobie tak szłem na Block Dashu, i tak szybko szłem, rzuciłem banana i jakim cudem na siebie rzuciłem. Widzowie, jak to się dzieje? Ten banan spadł. Tylko miałem za 8000. No, widzowie, ja jestem dzisiaj ratownikiem. Proszę pana, złapę pana. Ej, czemu ja poleciałem? Idziemy. Jeszcze jedna osoba. No, to miałem osoba. Dobra, jedę, widzowie, nie będziemy sobie tam robić. W ogóle, widzowie, jeśli widzieliście jakiegoś gościa, to możecie mi napisać, bo ja widziałem kilka ludzi, którzy się zamienili z piłkami. No i tu właśnie bot mi ciągle przed chwilą przeszkadzał. No. Uj. Dobra, widzowie, my się widzimy za chwilę. Widzowie, już jestem i mamy time for. Jeśli dobrze to powiem chyba, nie? Dobrze to zrobiłem, dobrze. Tak, z botem gramy. Bo boty zawsze zrobią tak bota. I tak się wiercą ciągle. Aha. Zaraz przegram to. Zamiast wygrać, to przegram, no właśnie, bo wygrałem.
Już dawno nie gram. Dobra, widzowie, ja nie mam się w ogóle odpitać. Już jestem, widzowie, i otwieramy takie koło i w ogóle jest nowe skiny. W ogóle teraz się dopiero skoczyłem. Są cztery już nowe wyjątkowe skiny. Czy będzie? Nie, nie będzie. No oczywiście, no. A jeszcze tu legenda była, no widzowie, no co to ma być? Widzowie, napiszcie mi w komentarzach, co mam z tym akurat tutaj robić. Bo nie wiem, co tutaj jest. Dobra, widzowie, my zaraz już to robimy. My reklamę. Widzowie, to mi wypadnie. I nagle taki wyjątkowy skin, fajnie by było, nie? W końcu. Nie będzie, proszę, żeby było. To 40 albo 20 sekund mi ucieszyło. A, widzowie, szybko muszę wyjść z tego. Zmieniamy sobie oczywiście skinka, no zapomniałem. Legendar. No tutaj mam jakieś tam skinki. Widzowie, już jestem po prostu, nie chciałam już przedłużać na te kilkanaście minut, te 4 minuty, bo tam 3. Po prostu już nie chciałam przedłużać, ale widzowie, mamy już. No i go sami. Widzowie, jeśli zauważyli, kurde, jeśli coś widzicie, że emotka coś innego, to tutaj mam trzy. Widzicie, to widzieliście. Banana też widzieliście. Banana to widzicie. To, ale też akurat ja wziąłem to. Aha. Na pewno nie banana. Ja to nie dotknąłem. Chyba każdy wie, że trochę z tą Black Ice jest trochę takie dziwne. Dobra, widzowie, my się żegnamy. Pa!